Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tak, jeszcze się nie zajebałem. Jak coś, to chciałem od razu wam z góry bardzo podziękować za niesamowitą wręcz aktywność na poprzednim wideo. Jestem wręcz, no, jakby to powiedzieć, no niesamowicie wam wdzięczny za tak niesamowitą aktywność. I dziękuję bardzo za wszystkie słowa wsparcia. Będę robił dla was więcej kontentu. Dziękuję. Chłopak dzwoni do blondynki. Jak tam, kochanie, przygotowania do podróży? Wiesz, misiu, można powiedzieć, że jestem jedną nogą w Polsce, a drugą już w Tunezji. To Włosi niezły widok mają. Uprawianie seksu przypomina grę w brydża. Jak się nie ma dobrego partnera, to lepiej mieć dobrą rękę. Pozwolić feministkom decydować o seksie to jak zafundować psu wakacje w Chinach. Seks po 90 jest jak gra w bilard przy pomocy sznurka. Ktoś mi ukradł rower, skarży się pastorowi ksiądz. Wiem, jak go możesz odzyskać. Jutro w czasie mszy wymień 10 przykazań. Kiedy dojdziesz do nie kradnij, jeden z parafian na pewno się zaczerwieni. Kiedy w poniedziałek pastor spotkał się z księdzem i spytał, czy wyjaśniła się sprawa z rowerem? Tak, zrobiłem jak mi poradziłeś, a kiedy doszedłem do nie cudzołóż, przypomniałem sobie, że go postawiłem. Przepraszam, gdzie go postawiłem z tym debilem? Kurwa, rozjebałem żart. No i jebać. Uwaga, bo teraz taki długi, bardzo długi. Po ostatnim polowaniu w roku koło łowieckie zrobiło sobie imprezkę na świeżym powietrzu. Jest bigosik, wódeczka i dziczyzna. Jak to zwykle na takich imprezach, w pewnym momencie jeden z myśliwych wpada na pomysł, że upolowaną zwierzynę zbiorą na stos. Po kolei wszyscy myśliwi z zawiązanymi oczami będą wyciągać zwierzaki z tego stosu i poprzez macanie zgadywać, co to za zwierz i w jaki sposób został zabity. Podchodzi pierwszy myśliwy, trochę zawiany, zawiązują mu oczy, idzie do stosu ze zwierzakami, łapie kawał futra, ciągnie, zaczyna macać i mówi: sarna, zabita ze sztucera z 50 metrów. Ludzie biją brawo, bo zgadł bezbłędnie. Podchodzi drugi myśliwy z zawiązanymi oczami, trochę bardziej zawiany od pierwszego, wyciąga kawał futra i mówi: ten tego zając, zabity ze śrutówki z 25 metrów. Wszyscy biją brawo, bo też zgadł. Podchodzi trzeci myśliwy, tak pijaniutki, że ledwie się na nogach trzyma. Z ledwością mu oczy zawiązali i puścili w kierunku stosu zwierzaków. Bidula po drodze się potknął i wpadł między nogi żony gajowego. Twardo jednak staje na kolana, wyciąga ręce i maca. Mówi radosnym głosem: to jest jeż! Wszyscy zasłupieli, a ten po chwili zastanowienia dodaje: zabity saperką.
Ilu Polaków potrzeba, aby ściąć drzewo? To takie śmieszne. 96 i samolot. To tak pozdro dla kumatych. <laughs> Jasiu siedzi w parku, a przy nim kobieta w ciąży. Jasiu nie wytrzymuje i się pyta: a co pani tam ma? Dzidziusia. A kocha go pani? Oczywiście. To dlaczego go pani zjadła? Co to, gazdo, wstąpiliście do Unii Europejskiej? Góral spogląda na swoje kierpce i odpowiada: nie, to chyba coś innego śmierdzi. Dwóch facetów wpada na siebie w centrum handlowym. Och, przepraszam pana. Nie, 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 to ja przepraszam. Zagapiłem się, bo wie pan, szukam tu mojej żony. Ach tak? Ja też szukam swojej żony. A jak pańska żona wygląda? Wysoka, włosy płomienny kasztan, ścięte na okrągło z końcówkami podwiniętymi do twarzy, doskonałe nogi, jędrne pośladki, duży biust. Była w spódniczce mini i bluzeczce z pięknym dekoltem, a pańska? Nieważne, szukamy pańskiej. Przychodzi baba do apteki. Są pigułki dzień po? Nie, będą jutro. Spotyka się dwóch psychologów w autobusie. U ciebie widzę, że wszystko w porządku, a u mnie? Zagadał pierwszy. Ojciec przyłapał swoją córkę na oralnych igraszkach z chłopakiem. Poczekaj tylko, aż matka wróci. Czy naprawdę musisz jej o tym mówić? Tak, masz jej dać kilka rad. I uwaga, ostatni suchar na dziś. Proszę państwa, kończy się już nasza familiada. Blondynka idzie ulicą z rozpiętą bluzką i wystającą prawą piersią. Zatrzymuje ją policjant i mówi: proszę pani, czy pani ma świadomość, że mogę panią zatrzymać za obnażanie się publicznie? Ale dlaczego? Pyta blondynka. Bo idzie pani wystającą prawą piersią. Blondynka patrzy w dół i woła: o mój Boże, znowu zostawiłam dziecko w autobusie. I proszę państwa, w taki też sposób kończy się nasza familiada. Jak coś, to nie biorę na siebie odpowiedzialności jakichkolwiek powikłań po tych żartach i dowcipach. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, tych, co zmarli. Po tym, jak przeczytałem te żarty, to też serdecznie tam pozdrawiam. I do może następnego. Pa, pa.